Moi kochani widzowie, dzisiaj zapraszam Was do krótkiego filmiku. Będziemy wymieniać czujnik ABS-u, tylny lewy, w takim samochodzie jak Peugeotik 3008. Także zobaczymy, jak nam pójdzie. Mam nadzieję, że śrubka się nie urwie i nie trzeba będzie kombinować, jak ją stamtąd wyświdrować. Dobra, nie przedłużając, lecimy z tematem. Jesteśmy już w Peugeotiku i tutaj mamy błąd ABS-u. Ja już ten błąd widziałem wcześniej. Skasowałem na wszelki wypadek wszystkie błędy. Zobaczymy, czy on nam powróci. Będziemy używać do tego naszego launcha. Zobaczymy, co nam powie. Jest jeden błąd w silniku. Tu mam jakiś taki automatyczny. I mamy jeden błąd w naszym ABS-ie. Reszta modułów jest na razie na zielono. No i jest przerwany obwód, czujnik tylnego koła lewy. Także będziemy się tam dobierać zaraz do tego czujnika. Autko w górze. Dobrałem się już do wtyczek czujników. To jest dość, dość proste. One są tu przymocowane do ramy. Tu w tym miejscu trzeba go wypiąć stąd, wypiąć tam dalej, żeby dojść. No i co? Podpinamy się na pinę i będziemy patrzeć, czy on ma jakąś oporność. Coś tam się dzieje. 1,6, 166, 166. No i teraz, czyli jakąś cywkę oporność ma. Teraz przeniesiemy się na drugą, zobaczymy, czy jest tyle tak samo. Jeśli będzie tak samo, no to czujniki mamy w porządku, problem jest gdzieś dalej. Dobra, podpięty jest z drugiej strony i patrzymy, co nam tu pokaże. 1,5. Chyba będzie dość podobnie.
Nie. Mamy 637. Tam było tu 166, a tu jest 644. Także jest różnica 600, a tam było 166. Dobra, zamawiam ten czujnik. Wymienimy, zobaczymy. Będziemy wyciągać nasz czujnik. W zasadzie to ja go już wyciągnąłem. Nie, no w sensie nie wyciągnąłem, odkręciłem. Nie uwierzycie, w jaki sposób jest to tutaj zrealizowane. Czujnik mamy sam tutaj, w tym miejscu. Tu. Ale żeby go odkręcić, to trzeba zrobić to przez otwór w naszej tarczy. A mianowicie tutaj trzeba trafić, wziąć taki długi przyrząd i odkręcić śrubkę. Modlić się, żeby się nie urwała. Dobrze trzeba nabić i tak dalej. I w taki sposób właśnie tutaj jest to montowane. Nie wiem, kto to wymyślił. Generalnie, jeśli tak by się nie dało, no to trzeba zdjąć zacisk. Jeśli wam się ułamie, to trzeba niestety zdjąć zacisk, jarzmo, tarczę. Tarczę, no to trzeba zdjąć z łożyska, wyjąć. Także takie o rozwiązanie. Nie można było po prostu zrobić tak, żeby był mocowany z tyłu strony, żeby było dojście, nie było problemów z tymi tańcami. Dobra, jak to już zrobicie, odkręcicie, no to dalej trzeba tylko wyciągnąć tą naszą wiązkę. Tam już wypięliśmy wcześniej, bo sprawdziliśmy. I tutaj on jeszcze się trzyma na takiej blaszce. Czujnik mamy przykręcony. Czy się. Ze starego czujnika musicie jeszcze przyłożyć mocowanie tu do nowej wtyczki. Tutaj w to miejsce. No i układamy. Zahaczamy tutaj raz, dwa, trzy. A później pod spód wpinamy wtyczkę tu i mocujemy tutaj w to miejsce. Albo nawet nie wchodząc pod spód też można to zrobić. Dobra, działamy. I dobra, nowy czujnik na swoim miejscu, podpięty. Teraz możemy zakładać koło i jedziemy zobaczyć, jak to wygląda. Podłączyłem maszynę. Właśnie skasowałem błąd czujnika i zaraz będziemy patrzeć, czy wymiana nam coś pomogła.
Bierzemy. Zobaczymy, czy mamy nadal błąd. No dobra, zaraz odpalimy i zobaczymy, co nam powie samochód. Na razie błędów ABS-u żadnego nie ma. Odpalamy. No jak sami widzicie, pojawił się błąd ESP teraz. Błędu ABS-u nie ma, ale możliwe, że jak przejedziemy się kawałek, to on nam zniknie. Bo tak jest czasami, że tam trzeba auto rozpędzić do określonej prędkości, żeby ten błąd uciekł. Ale już nam się nie pali tutaj ani wykrzyknik, ani nic, więc jesteśmy powolutku do przodu. Dobra, wyjeżdżamy, zobaczymy.
Przejechałem się, wszystko zgasło, nic się nie pali. Także problem z czujnikiem mamy załatwiony.
Moi drodzy widzowie, czujnik mamy wymieniony. Autko czuje się lepiej, już nie piszczy przy każdym przekręceniu kluczyka, że coś mu nie pasuje. W miarę zrobiło się cicho, co mnie bardzo cieszy, bo naprawdę jest irytujący nawał sygnałów, które ten samochód wydawał z siebie podczas jazdy. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za obejrzenie. Ci, którzy nie subskrybują, zapraszam do subskrypcji, do komentarzy i widzimy się w następnych filmach. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!